Tak się cały czas zastanawiam, czy najpierw lampy, a później koła, czy najpierw koła, a później lampy, bo chciałbym ten samochód zobaczyć na glebie. Ale wiecie co? Lampy, pokrywa bagażnika, spoiler i dopiero na glebę i wtedy będę mógł zobaczyć, jak te szerokie koła naprawdę w tym aucie wyglądają.
Te lampy jeszcze niedawno były matowe i wyblakłe. Grzesiek przywrócił im dawny blask, ale kosztowało go to kilka dobrych godzin pracy.
Zobaczcie, te lampy naprawdę dobrze wyszły. Tym bardziej, że są oryginalne z tego samochodu, a samochód, przypominam, pochodzi z Kalifornii. Całe były popękane, miały mikropęknięcia. Więc co zrobiłem? Odnowiłem je. Kilka warstw bezbarwnego, wcześniej specjalny zmiękczacz, który rozpuścił ten plastik i zobaczcie. Lekko przydymione i wyglądają jak nowe. Dlaczego nie kupiłem nowych szkieł? Dlatego, że sztuka kosztuje 2200 zł. Jest na co te pieniądze wydać. A sami zobaczcie. Lampy indywidualne. No i piękne.
Samochód bez świateł jest tylko blaszaną puszką. Po przykręceniu lamp od razu nabiera charakteru. Jeszcze lepiej będzie, gdy w końcu stanie na swoich felgach obliczonych tak, by pasowały do poszerzeń. Do pełni szczęścia brakuje jeszcze zderzaka. Na szczęście Grzesiek już tę pełnię niesie. Dawny ulepiony prototyp z kawałków plastiku i blaszek chyba był dobrą formą. Wszystko pasuje idealnie. I ostatni element, klapa bagażnika. Tego się w pojedynkę nie przykręci.
Uważaj, bo to na wagę złota. Widzicie? I to ostatni element, żeby zamknąć kształt tyłu. Tego jeszcze nie widzieliście. Zresztą szczerze, ja w kolorze też nie. Chwila prawdy. Ząg albo zwycięstwo.
Czyli to już koniec?
Jeszcze nie. Jeszcze znaczek. Biżuteria najważniejsza. To co? Teraz gleba i podziwiamy wszyscy ten seksowny tyłeczek.
Kodeks dżentelmena nakazuje nie patrzeć, gdy dama się ubiera, ale za późno. I tak już złamaliśmy tę zasadę. Ląduje miękko na lądzie, zyskując właściwy prześwit. I co?
Nic nie powiem.
Jest mega.
Jedno jest pewne, Grzesiek i Przemek będą mogli się ścigać na to, kto ma większy spoiler. W BMC też jest pokaźny parapet.